Multistrada V4, wersja S. Cennikowo 120 koła. I powiem Wam, że ten motocykl jest naprawdę świetny, a najbardziej nadaje się do jeżdżenia po zakrętach. Bardzo chciałbym go mieć, natomiast uważam, że on jest troszeczkę za drogi. Ale cennikowo, słuchajcie, ten motocykl można znaleźć już za 89 tysięcy. Tylko pytanie jest takie, dlaczego go nie ma w salonach. Różnica nie jest duża. Za Multistradę w wersji V4, czyli bez S, za 89 koła macie zwykłe zawieszenie niepoaktywne. Dałbym radę bez tego. Troszeczkę mniejszy wyświetlacz niż ten, dałbym radę bez tego. No i nie macie radarów. No radary są spoko, są fajne, natomiast też bym przeżył. Gdyby ten motocykl kosztował niecałe 9 dych, to on naprawdę by był turbo konkurencyjny. Natomiast problem jest taki, że nie możecie go kupić w salonie, ponieważ dystrybutorzy, importerzy nie chcą go sprzedawać, dlatego że na tym jest duża marża. Natomiast niby jest taka wersja. Podobno w Niemczech się sprzedaje, podobno w innych krajach się sprzedaje, u nas się nie sprzedaje, nikt tego nie chce ściągać, nikt tego nie chce sprzedawać. Nie rozumiem dlaczego. Uważam, że za 89 koła to jest genialny motocykl. Za 120 koła trochę dużo, trochę dużo. No dajcie znać, co myślicie. Moje zdanie jest właśnie takie. Nara, hej.